Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, jak już pewnie słyszeliście, bo nawet jak ktoś może nie interesuje się za bardzo piłką nożną, to już też prawdopodobnie o tym słyszał. W ubiegłą sobotę Robert Lewandowski pobił rekord Gerda Müllera, czyli strzelił 41 bramek w jednym sezonie Bundesligi, natomiast rekord ten dotychczas wynosił 40 bramek i tak przez te wszystkie lata obowiązywania, że tak powiem, tego rekordu wydawało się to takie niemożliwe do pobicia. Tutaj przyszedł Robert i udało mu się ten rekord pobić, czego oczywiście gratuluję i uważam, że jest to jak najbardziej powód tutaj do dumy. Ale tutaj też w tej sprawie są takie inne, mniejsze sprawy. Taka podstawowa tutaj dotyczy sprawy Rafała Gikiewicza, czyli bramkarza Augsburga, czyli tej drużyny, której właśnie Lewandowski przeciwko której właśnie Lewandowski tego 41 gola zdobył. Właśnie grali właśnie w sobotę w ostatniej kolejce, mianowicie on przed meczem, pan Rafał Gikiewicz powiedział, że zrobi w zasadzie wszystko, co może, żeby gdzieś tam ten rekord ochronić. No i czyli po prostu, że będzie Robertowi to zadanie jak najbardziej tutaj utrudniał, co doprowadziło do tego, że na pana Rafała wylała się straszna, okropna fala hejtu. Znaczy przyznam, że tego nie widziałem, tylko od Michała Pola słyszałem, który gdzieś tam z tej okazji sobie odpalił streama i podobno nawet tam jakieś fałszywe konta pana prezydenta Andrzeja Dudy się pojawiły, które gdzieś tam mówiły, że mu odbiorą obywatelstwo. I przyznam, że też gdzieś tam te słowa jako kibica Roberta, żeby ten rekord pobił, lekko uraziły. Natomiast spójrzmy na to z drugiej strony, że w sumie Rafał poniekąd pokazał, że jest profesjonalistą, nie? Że gdzieś tam czemu na przykład miałby powiedzieć, że no to ja mu dam strzelić, nie? No nie, no po prostu powiedział, że zrobi wszystko i rzeczywiście podobno bronił fenomenalnie. No ale pamiętajcie, że on jest profesjonalistą i w zasadzie musiał jakoś tak powiedzieć. No chyba lepiej, żeby powiedział moim zdaniem tak, niż że tam powiedział, że położy się i nie, i tam czy coś innego zrobi, żeby Robert tylko tą bramkę strzelił. Dodatkowo weźmy pod uwagę też jakby inną sprawę, że ten rekord inaczej smakuje, jeżeli on został wywalczony przez Roberta, bo przecież strzelił tak naprawdę tego gola w ostatniej akcji meczu, aniżeli powiedzmy ten rekord byłby taki dany, nie? Że powiedzmy, bo tam też w Augsburgu grał przecież Robert Gumny i powiedzmy, że gdzieś tam albo właśnie Robert by gdzieś tutaj z karnego Robertowi podarował, czy właśnie Rafał gdzieś tam mu pomógł, no to gdzieś tam ktoś by to potem mógł to podważać, powiedział, że się Polacy tutaj w zmowie i pomogli ten rekord pobić, a tak to w zasadzie tutaj nie ma się do czego przyczepić, po prostu Robert samodzielnie to sobie wywalczył i to też dodaje temu rekordowi takiego temu wyczynowi w zasadzie takiego smaku dodatkowego i rzeczywiście jeszcze bardziej zwiększa takie nasze poczucie dumy, że Robert jakby osiągnął to wszystko sam, a nie, że gdzieś tam ktoś mu pomógł. Także ja bym troszeczkę jednak radził zluzować tutaj w stosunku Rafała. Ja też, tak jak wam wspominałem, troszeczkę mnie te tutaj opowieść, ta jego wypowiedź zaskoczyła. Może faktycznie nieco za ostro on to wszystko wypowiedział, może mógł siedzieć cicho. No ale mówię, no co on mógł zrobić? No co miał powiedzieć, że on się położy i ten, albo faktycznie dać sobie to jest. Nie, on jest profesjonalistą, robi co może, przecież jego zadaniem jest bronić strzały drużyny przeciwnej i nie dopuszczać do bramkarza, więc nie może przecież dopuszczać do tego, żeby drużyna przeciwna zdobyła bramki. Więc to jego zachowanie jest jakby zrozumiałe. Może faktycznie nieco tutaj zbyt ostro i zbyt jakoś tak niezbyt przyjemnie dla nas kibiców Roberta to określił, ale uważam, że ten hejt, który się na niego wylał, jest po prostu lekko przesadzony, no. Także tutaj no, radziłbym zluzować, bo tak jak już mówiłem, ten wyczyn Roberta w takiej formie smakuje najbardziej, bo mówię, został on przez niego wywalczony tak samodzielnie, a nie, że tam ktoś mu pomógł i potem jakieś mogłyby tutaj dziwne podteksty być. Sam to wywalczył i to nas, tak naprawdę nas powinno interesować. Dodatkowo Rafał mu po tym meczu też pogratulował i stwierdził, że jest legendą, więc tym bardziej tutaj to pokazuje, że tak naprawdę jak tych panów jakieś takie wielkie, wielkie konflikty jakoś tutaj nie dzielą. Także uważam, że po prostu jest to drobną, drobną przesadą, to bardziej przez Rafał też był już na jednym zgrupowaniu reprezentacji Polski, może gdzieś tam będzie jeszcze nie raz w przyszłości, więc uważam, że no jednak troszeczkę to jest za mocno, tym bardziej mówię, że to świadczy jednak o tym, że Rafał chce jak najlepiej swoją robotę wykonać, a chociaż może faktycznie mógł to albo w ogóle jakoś na ten temat nic nie mówić, albo nieco inaczej to określić, no ale po prostu tak naprawdę pokazał, że po prostu jest profesjonalistą, że chce jak najlepiej swoją robotę wykonywać, że na boisku nie ma sentymentów i uważam, że pod tym względem ma rację, choć tak jak już mówiłem, te słowa również mnie troszeczkę zabolały, że tutaj będzie Polak innemu Polakowi przeszkadzał w zostaniu legendą, ale tak jak już powiedziałem, jakby tak na chłodno na to spojrzeć, no to jednak dobrze świadczy o Rafale, że tutaj stara się być profesjonalistą i rzeczywiście pokazuje, co jest dla niego najważniejsze. Cóż, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Dziękuję za uwagę, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.